Gdzieś zawiodły wszystkie mechanizmy ich rodziny, ich otoczenia sąsiedzkiego, ich szkół, parafii, miast, Europy, państwa. Wszyscy gdzieś zawiedliśmy i ktoś został w więzieniu, na dworcu, śmierdzi, jest brudny i zły. I choć mówimy, że kochamy bliźniego swego, tak, tak, tylko tego to na razie nie. Tego byśmy powiesili, a tego byśmy zamknęli, a tego byśmy oddali do rezerwatu. Dlatego uważam, że rozmawianie w środowisku akademickim na temat dość prosty, ale ciągle powodujący, media są nie bez winy, stereotypowe postrzegania tych problemów albo e, pokazywanie ich tylko w tym wydaniu świątecznym. To może nie jest tak. Więc jeżeli ktoś zrobił fotogramy i widzimy tych ludzi i tytuł jest jakże znaczący i skłaniający do refleksji. Dojrzyj w nas człowieka. Sobie zadaj pytanie, czy ja dostrzegam tego człowieka?